No tak wolno, to co to jest?
O nie, no ja!
No No.
Dasz radę, Misiek.
Dobrze ci poszło!
Odsuń się, ostatnia szansa.
Jeszcze trzeba było.
Odsuń się, odsuń się, ostatnia szansa. No.
Nie,
To pamiętaj, że kto nie skoczy, ten nie dostaje kolacji.
Ale fajnie, przeskoczyć mam teraz?
Nie, no trzy
Środek!
Środek wskakuj. Jak jest na dole, to
O Jezu!
Ale on głową to robi, Alina, zobacz.
Musisz przeskoczyć.
Niesprawny jestem.
Popisowa to była. Podejdź, podejdź kawałeczek, bo trzeba zdjęcie zrobić. No dawaj, Maciuś.
Dawaj.
No już,
Dawaj!
No jeszcze Jak jest na dole, to wskakuj.
O jest.
No liczę do pięciu.
Już. Raz.
Dobrze. Dwa, dobra, ale zaliczone. Masz kolację.
Tam
Teraz się włos nie wplącze.
No jeszcze raz.
Coś to my na WF-ie mieliśmy prawie cały czas. Ja radę.
Dobrze. Super, wyskakuj!
Na dwie skakanki było lepiej.
Dobrze.
Następny.